To czekanie mnie dobija, Wander. Co to za niespodzianka?
Więc trochę mi to zajęło, ale Sylwio z Bornaku, zrobiłem wszystko, żeby twoje marzenie się spełniło.
Aha, wsadzisz mnie do meduzowego ciasta i każesz się wyjeść na wolność?
Nie. Zobacz! Ta, ta, ta!
Panie i fani wyścigów, witamy na 500. dorocznej galaktycznej koniunkcji 6000! Co roku planety tej galaktyki układają się w najniebezpieczniejszy tor we wszechświecie. Tylko najdzielniejsi mogą marzyć o mecie najstraszniejszego biegu na całym świecie!
O, Wander, nie masz pojęcia, co właśnie zrobiłeś!
Wiedziałem, że się ucieszysz. Pamiętam, jak mi mówiłeś, że za dawnych czasów brałaś udział w galaktycznej koniunkcji 6000 i marzyłaś o tym, żeby wreszcie wygrać, ale nigdy nie wygrałaś, bo
Nie byłam w najlepszej formie.
nie byłaś w najlepszej formie, więc ja na to tak. Twoje marzenia czekają, moja szybka, lecz niespełniona koleżanko. Musisz tylko wykonać pierwszy krok.
Oj, nie jest dobrze, Wander. Jest bardzo źle. Nie jestem dobra w te klocki.
Poradzisz sobie. Jesteś szybka i silna.
Nie o to mi chodzi. Wiem, że jestem szybka i że jestem silna, ale wiem też, że jestem...
Tik, tak, tik, tak, tik, tak.
O nie!
Tik, tak, tik, tak, tik, tak.
Ha! Patrz, kto znów bierze udział w wyścigu, Stok!
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak!
Harwax, miło cię widzieć. Co u ciebie? To jakaś pomyłka, bo ja...
Nie wygrasz, tak, wiem! To tylko kwestia czasu, kiedy...
Tik, tak, tik, tak, tik, tak!
Bum.
Wydają się okropnie mili. Chociaż o co chodzi z tym tik-tak, tik-tak?
Chodzi o mój pseudonim.
Pseudonim? Masz wyścigowy pseudonim? Pomyślmy tik-tak? Czyżby szybka Mak Szybkolson, bo byłaś tak szybka, że biłaś wszystkie czasy?
Nie.
Królowa spóźna spóźnierson, bo byłaś spóźniona?
Nie!
Roger, Roger, zegarmistrzka, bo robiłaś zegary?
Nie!
Tik-tak, tik-tak. Co jeszcze wiąże się z tik-tak?
Bomba zegarowa.